Co tam wszyscy?
What's up, y'all?
Jak zawsze, witam na kanale.
As always, welcome to the channel. So each month I talk with hundreds of Adventists, and one of the constants that I hear from them is how much fear and anxiety they have.
Więc każdego miesiąca rozmawiam z setkami adwentystów i jedną rzecz, którą ciągle od nich słyszę, jest to, jak wiele mają strachu i lęku. Ja także to miałem, gdy byłem adwentystą.
I too had this as an Adventist. Why is a movement that claims to be spreading the gospel of Jesus Christ producing the opposite of what the gospel promises?
Dlaczego ruch, który twierdzi, że głosi Ewangelię Jezusa Chrystusa, tworzy przeciwieństwo tego, czego obiecuje Ewangelia?
After all, the good news of the gospel is about the peace and reconciliation that we can have with our Creator through the person and work of Jesus.
Ponieważ dobra nowina Ewangelii jest o pokoju i pojednaniu, które możemy mieć z naszym Stwórcą przez osobę i dzieło Jezusa.
A peace, joy, and assurance that takes root in one's soul, casting out fear and anxiety.
Pokój, radość i pewność, które zakorzenia się w czyjejś duszy, odrzucając lęk i strach.
So why, if the Adventist Church claims to be heralding the gospel, are so many of her captives not experiencing this peace and assurance?
Więc dlaczego, skoro Kościół Adwentystów twierdzi, że zwiastuje Ewangelię, tak wielu tych, którzy są w nim zniewoleni, nie doświadczają pokoju i pewności? W liście 187 z 1903 roku Ellen White napisała, co następuje.
In letter 187 from 1903, Ellen White wrote the following. We should make efforts to call together large congregations to hear the words of the gospel, and those who preach the word of the Lord should speak the truth.
Powinniśmy czynić wysiłki, by wzywać razem wielkie kongregacje, by słuchały słów posługującego Ewangelii. I ci, którzy głoszą słowo Pana, powinni mówić prawdę.
They should bring their hearers, as it were, to the foot of Sinai, to listen to the words spoken by God amidst scenes of awful grandeur.
Powinni sprowadzać swoich słuchaczy do stóp Synaju, by słuchali słów wypowiedzianych przez Boga, do scen straszliwej wielkości. Więc porada Ellen dla adwentystycznych posługujących jest to, by kierować ich słuchaczy z powrotem do góry Synaj, by słuchali słów wypowiedzianych przez Boga pośród scen straszliwej wielkości.
So Ellen's advice for Adventist ministers is to point their hearers back to the foot of Sinai to listen to the words spoken by God amidst scenes of awful grandeur.
I to jest dokładnie to, czym pełne są ich kościoły.
And this is precisely what their churches are filled with, those whose eyes are fixed backward on Sinai.
Tymi, których oczy są skierowane wstecz, na Synaj.
If you recall, Sinai was a terrifying place.
Jeżeli pamiętacie, Synaj była straszliwym miejscem. Ellen White nawet to uznaje, odnosząc się do scen straszliwej wielkości.
Ellen White even recognized this, referring to the scenes of awful grandeur.
Ta scena jest dla nas udokumentowana w Wyjściu rozdziale 19, gdzie Bóg prezentuje samego siebie na Synaj, a Izraelici bali się i byli przerażeni.
This scene is documented for us in Exodus 19, where God presented himself at Sinai and the Israelites were fearful and afraid. No one could approach the mountain and touch it, including animals, lest they die.
Nikt nie mógł podejść do góry i jej dotknąć, w tym zwierzęta, inaczej umrą.
Sinai was a place of fear and trembling.
Synaj było miejscem strachu i drżenia.
It represented a great chasm existing between God and man.
Reprezentowało wielką przepaść istniejącą pomiędzy Bogiem a człowiekiem.
In their fear, the Israelites requested that Moses be the mediator between them and Almighty God, but even Moses was fearful and afraid.
W swoim strachu Izraelici zażądali, by Mojżesz był pośrednikiem między nimi a wszechmocnym Bogiem. Ale nawet sam Mojżesz bał się i lękał. Więc dlaczego chcielibyście skierować ludzi z powrotem pod stopy góry Synaj?
So why would you want to point people back to the foot of Sinai?
W Hebrajczyków rozdziale 12 ta przerażająca scena jest wspomniana znowu, ale z innego powodu, by skontrastować ją z inną górą.
In Hebrews 12, this terrifying scene is mentioned again, but for a different reason, to make a contrast to a different mountain. We've talked about this on the channel before, but the overarching theme in the book of Hebrews is that Jesus is better.
Mówiliśmy o tym na kanale już wcześniej, ale nadrzędnym motywem listu do Hebrajczyków jest to, że Jezus jest lepszy.
He's a better mediator, priest, king, sacrifice, Sabbath, and so on.
Jest lepszym pośrednikiem, kapłanem, królem, ofiarą, szabatem i tak dalej.
Part of the 12th chapter specifically deals with Sinai.
Tak więc część 12 rozdziału konkretnie zajmuje się Synajem.
So let's read Hebrews 12, 18 to 24.
Więc przeczytajmy Hebrajczyków, rozdział 12, 18-24.
It says, For you have not come to what may be touched, a blazing fire and darkness and gloom, and a tempest and a sound of a trumpet and a voice whose words made the hearer beg that no further message be spoken of them.
Wy nie podeszliście bowiem do góry, której nie można dotknąć, do płonącego ognia, mroku, ciemności i burzy, ani do dźwięku trąby i głośnych słów, na których odgłos ci, którzy je słyszeli, prosili, aby już do nich nie przemawiano.
For they could not endure the order that was given. If even a beast touches the mountain, it shall be stoned.
Nie mogli bowiem znieść nakazu, gdyby nawet zwierzę dotknęło się góry, ukamienowane będzie.
Indeed, so terrifying was the sight that Moses said, I tremble with fear.
A tak straszne było to zjawisko, iż Mojżesz powiedział: jestem przerażony i drżący.
But you have come to Mount Zion, and to the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and to innumerable angels in festal gathering, and to the assembly of the firstborn who are enrolled in heaven, and to God, the judge of all, and to the spirits of the righteous made perfect, and to Jesus, the mediator of a new covenant, and to the sprinkled blood that speaks a better word than the blood of angels.
Lecz wy podeszliście do góry Syjon i do miasta Boga żywego, do Jeruzalem niebieskiego i do niezliczonej rzeszy aniołów, do uroczystego zgromadzenia i zebrania pierworodnych, którzy są zapisani w niebie, i do Boga, sędziego wszystkich, i do duchów ludzi sprawiedliwych, uczynionych doskonałymi, i do pośrednika nowego przymierza, Jezusa, i do krwi, którą się kropi, a która przemawia lepiej niż krew Abla. Więc jedna rzecz, którą chcę tu powiedzieć szybko, ponieważ zostało tutaj to wspomniane.
So one thing I want to say quickly here, just because it was mentioned, did you notice it said, and to the spirits of the righteous made perfect?
Czy zauważyliście, jak jest tutaj powiedziane, i do duchów sprawiedliwych, uczynionych doskonałymi?
To znaczy, że duchy są świadomymi istotami, adwentyści.
That means spirits are a conscious entity, Adventists. But nevertheless, did you catch it?
Ale w każdym razie, czy wyłapaliście to?
In contrast to Mount Sinai, we're told that New Covenant believers can have confidence to approach a better mountain without fear.
W kontraście do góry Synaj jest nam powiedziane, że wierzący Nowego Przymierza mają pewność przystępowaniu do lepszej góry, bez strachu. W kontraście do patrzenia wstecz na Synaj, on kieruje nas w górę, do góry Syjon, lepszej góry.
In contrast to looking back at Sinai, he points us upward toward Mount Zion, the better mountain. And you'll notice his reference to the sprinkling of Christ's blood.
I zauważcie odniesienie do pokropienia krwią Chrystusa. Już powiedział nam dwa rozdziały wcześniej, w rozdziale 10, że to krew Chrystusa otwiera nam drogę do obecności Boga, zapewniając nam zdolność wkroczenia z odwagą i pewnością, nie strachem.
He's already told us 2 chapters prior in chapter 10 that it's the blood of Christ that opened the way for us into the presence of God, affording us the ability to enter with boldness and confidence, not fear. So the reason many Adventists are filled with fear is because they're being pointed back to the foot of Sinai, not above to the better Mount Zion.
Więc powód, czemu tak wielu adwentystów jest pełnych strachu, jest to, że sprowadzono ich wstecz pod stopy góry Synaj, nie w górę do lepszej góry Syjon.
Christians have the confidence, peace, and assurance that's rooted in Jesus as our perfect mediator, which is why we have peace, rest for our souls, and security.
Chrześcijanie mają pewność, pokój i zapewnienie, która jest zakorzeniona w Jezusie, jako naszym perfekcyjnym pośredniku. To dlatego mamy pokój, spocznienie naszych dusz i bezpieczeństwo.
We look toward that city on a hill, the heavenly Mount Zion, where we approach not with fear and trembling, but with boldness, confidence, and assurance, knowing that we have a perfect mediator who's able to save to the uttermost those who draw near to God through him.
Patrzymy ku temu miastu na górze, niebiańskiej górze Syjon, do której przystępujemy nie ze strachem i drżeniem, ale z śmiałością, pewnością i zapewnieniem, wiedząc, że mamy perfekcyjnego pośrednika, który jest w stanie zbawić do samego końca tych, którzy przychodzą do Boga przez Niego.
And he forever lives to make perfect intercession for us.
I On żyje na zawsze, by wstawiać się za nami.
This is far greater than Moses and Sinai both.
Jest to daleko większe niż zarówno Mojżesz i góra Synaj.
If you're an Adventist, turn your eyes back at Sinai and forward to Zion.
Jeżeli jesteś adwentystą, zwróć swoje oczy patrzące wstecz na górę Synaj i spójrz na Syjon.
We're here waiting for you when you're ready to join us. If you found today's video helpful, please be so kind as to smash that like button, subscribe, and ring the notification bell so you can be notified when content like this is uploaded.
Czekamy tu na ciebie gotowi, kiedy do nas dołączysz. Jeżeli uznajesz te filmy za pomocne, bądź tak miły, by kliknąć przycisk subskrypcji. Jak zawsze, do następnego razu.
As always, I'll catch you guys next time.
Niech Bóg błogosławi.
God bless.